Jest taka fajna akcja, że w listopadzie Wilanów, Łazienki, Zamek Królewski, Wawel są za darmo.
No myślę, że to bardzo dobrze, bo dużo osób może sobie pozwiedzać.
Jak się coś fajnego dowie, to można dostać plusa, albo piątkę, albo szóstkę. No i to jest bardzo fajne.
Ja uważam, że jest fajne, bo możesz się czegoś nauczyć, poznać jakąś historię i pooglądać.
Też biedni ludzie mogą takie pałace zwiedzać. No, no i ogólnie bardzo dobry pomysł.
Jest to akcja, która przygarnia i odnotowujemy to i zwracamy na to uwagę ogromną ilość młodzieży.
Te dzieci z, z małych miasteczek przyjeżdżają i, i widać ogromną wdzięczność. Nawet wdzięczność za to, one są tak, one są bardzo wdzięczne za to, że mogą tu być i są automatycznie bardzo grzeczne.
Zwiększa to chęć młodzieży do uczestnictwa w naszej kulturze, w naszej historii.
Faktycznie zainteresowanie lekcjami, zajęciami, warsztatami jest dużo większe niż normalnie w ciągu roku. Każdy może tu przyjść, zobaczyć, zapoznać się z takim codziennym życiem króla tutaj, rodziny królewskiej. Także inicjatywa jest, myślę, bardzo szczytna.
To jest bardzo dobra rzecz, bo bardzo dużo ludzi z daleka przyjeżdża w soboty, w niedzielę tutaj.
Akcja jest udana, widać po tłumach, jakie tutaj zwiedzają, oglądają, podziwiają.
Ludzie zamiast siedzieć przed telewizorami, może w końcu wyjdą i zobaczą trochę kultury.
Yeah, I like it very much because it gives people a chance to go to something that they might not go to otherwise.
Mi się wydaje, że to jest bardzo dobry pomysł, szczególnie w takim okresie jesienno-zimowym.
Widać, tutaj jest dużo dzieci, jest, są lekcje muzealne, więc świetna sprawa.
Dzisiaj zwiedziłem już Zamek Królewski, teraz jestem w Łazienkach. Jutro planuję zwiedzić Wilanów.
Bardzo cieszę się, że mamy okazję może do środka zwiedzać bezpłatne i jeżeli jest więcej szans jak w tym las, to będzie jeszcze lepsze.
No ogromnie się cieszę, jestem bardzo wdzięczna za taką inicjatywę i za pomysł. Będę dalej zwiedzać. <laughs> Dziękuję.